Szczerość jest często bardzo trudna. Prawda jest często bolesna. Ale wolność, którą może przynieść, jest warta próby. Fred Rogers. Ciężko jest powiedzieć coś szczerze komuś. Myślę sobie, że nawet nie należy czasami. Myślę, że niektórzy nie zasługują, a w pewnych sytuacjach jest ona po prostu szkodliwa. Jak z krokiem dziewiątym, chyba że zraniłoby to ich lub innych. Takich ograniczeń nie ma w stosunku do siebie, wydawałoby się. Pewnie istnieją ludzie, którzy szczerze i uczciwie wobec siebie przyznają wszystko i wszędzie. Ja kilkukrotnie próbowałem i zawiodłem. Dopiero gdy uświadomiłem sobie to w rozmowach z moją terapeutką, jest mi trochę łatwiej zauważyć, że zaczynam się oszukiwać, wygładzać, umniejszać winę, tłumaczyć się. Jednym z mechanizmów uzależnienia, u mnie najbardziej widocznym, jest mechanizm iluzji i zaprzeczeń. Podczas picia polegał na tym, że wszyscy wokół widzieli, że piję ponad normę, ja zaś twierdziłem, że wszyscy przecież piją, jak ja. Nie jest to nieprawdziwe stwierdzenie, samo w sobie, jeśli patrzeć z mojego punktu widzenia. Bardzo kłamliwym z punktu widzenia mojej żony, przykładowo. Mechanizmy psychologiczne są po to, by nas chronić. I to prawda, że prawda boli. Wyzwolenie, które niesie, czasem jest, niestety, niszczące. Nic za wszelką cenę.